Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nowym roku, w 2021 roku, na moim pierwszym, piątym, Boże, w 2025 roku na moim kanale. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną w poprzednim roku, w 2024 i mam nadzieję, że zostaniecie teraz w tym nowym roku i będziemy razem miło spędzać czas. Dzisiaj gra Tech Store Simulator. Będziemy sobie kontynuować. Musimy sobie przypomnieć, co mamy, czego nie mamy i co tam, słuchajcie, nasz przyjaciel tutaj od śmietników nam zaproponował. Co on tam może dla nas zrobić teraz niedobrego. Nie do końca dobrego. Żadnych aktualizacji nie było. Chyba my tam 5000 byśmy mu musieli zapłacić. Tak mi się wydaje. Rozmawiaj. Nie, 1500. Dobra, dobra, akcept. Słuchajcie, ja dzisiaj szaleję. Patrzcie, ale co on mi dał takie etui beznadziejne? No nie. No nie. Ale lipa. Ej, miał jakiś super towar nam załatwić, a dał nam jakieś etui za 5 zł. No co za typ. No nic, dobra, nic nie zrobimy. Zaufałam mu niepotrzebnie. Zaufałam mu niepotrzebnie i tak to się właśnie kończą interesy z podejrzanymi typami. Niedobrze, Kasia, niedobrze zrobiłaś. Okej. Tu mamy... Czekaj, G. Muszę jeszcze sobie przypomnieć, jak to się wszystko tutaj sterowało. Na to nie mam miejsca. No jesteśmy w tej grze tak trochę do tyłu, bym powiedziała. I gdzie on teraz jest? Tu. Co on nam teraz zaproponuje? Co to jest? Co on nam teraz może zaproponować? Przeszliśmy długą drogę, ty i ja, ale nadszedł czas, aby zakończyć to raz na zawsze. O, mam w rękach wybuchowe materiały. Zafundujemy temu warsztatowi technicznemu pożegnanie, którego nie zapomną. Bum, kabum. <laughs> Kabum by tu pasowało. Koniec z konkurencją. Będziesz jedynym graczem w mieście. To ryzykowne, ale pomyśl o zyskach. Gotowy, by zostać królem dzielnicy? Bye. Nie mam tyle pieniędzy, bo ci zapłaciłam, dziadulcu jeden. Teraz mi już na nic nie stać. Co myśmy tu mieli? Czajniki. I tu jakieś etui i te kable. No dobra, no to musimy tak, kupić czajniki, skoro już mamy na nie miejsce. Czy nam starczy pieniędzy? Ja to już dwa razy przeklikałam. Kuźwa, Kaś Bogol się znalazł. Ja chcę tylko raz. Halo, dziękuję. Kaś Bogol, to musimy zamówić. No też bym chciała dwa razy, żeby potem nie latać, nie biegać, ale widzicie, jak to jest. Dobra, 240, to w sumie możemy... Nie wiem, czy te pingwiny mamy, czy nie. Dobra, ile? 540, to w sumie... Czy starczy nam jeszcze na te... Oczywiście, że nie.
To odpuśćmy sobie może te pingwiny na razie. Ki. Dobra. Idziemy wyłożyć towar. No, piękna wieża, piękna. E. Co to było? Co to było? F. Otwórz, to są te drogowe, tak. <laughs> Drogowe etui. Tak, słuchajcie, moim celem jest, żeby na każdym meblu był, znaczy na jednym meblu był jeden rodzaj produktu. Bierzemy sobie kolejne drogowe etui. Dołożymy gdzie możemy. G. Aha, pięknie się podniosło, no. G. Mhm. Magazyn. Przydałby nam się magazyn. Oczywiście, że tak, ale mnie na to nie stać. Oczywiście, że nie stać. <laughs> O Boże, kable. Kable, kable. I już nie mamy kabli. Ale mnie zdenerwował ten. Ej, daj nam, miał taki luksusowy towar nam dać i co? A on nam przyniósł najtańsze etui, jakie może być. Dobra, tu już nic nie ma. A ja nie zamawiałam dwóch tych kartonów tego czajnika? Aj, nie wiem, już nie wiem. Czarne to tu. Okej, chyba jedno nam zostanie tylko. Czekaj, podnieś to. Tutaj położymy w kąciku. No i dobra. I otwieramy sklep. Zmiana nazwy, jeszcze nie mamy nowej nazwy. Kierownik, aktualizacje. Aktualizacje, czyli co? Powiększenie, tak? Aha, aha, aha. Za tysiaka możemy powiększyć przechowywanie. Za tysiaka możemy mieć magazyn. No, przykro mi. Nie mam pieniędzy. Otwórzmy sklep tu. Dziękuję bardzo. Pracownicy? Też nie mamy pieniędzy na pracownika. <laughs> O, ale jest pracownik bezpieczeństwa, który pilnuje. Dzień dobry. Tu i świąteczne. Pani już po świętach. No ale zima jeszcze teoretycznie trwa. Ja znowu z tą pacją, spacją, a nie pacją, będę klikała 3 miliony razy pewnie. Co tutaj? Aha, te białe to nie dokupiliśmy. <clears throat> Drogowe pan bierze? Ja mam trochę katar i możecie to słyszeć, bo sama słyszę, że gadam przez nos to raz, a dwa, że trochę boli mnie gardło. Ale mam nadzieję, że nie będzie wam to jakoś bardzo przeszkadzać. Pani tu ile kupiła? Czajnik. No widać, że po świętach karty podarunkowe dostali, to teraz kupują. <laughs> Dobra, oczywiście jest ich milion i ja nie mam czasu teraz podokładać towaru. Co my tu mamy? Aha, jeszcze mamy ten. Dobra, to wiecie co? Ja dołożę tutaj te, to nie wiem, co to jest, aczkolwiek dołożę, bo mamy to, dlaczego by tego, moi drodzy, nie wykorzystać? Widzę, że nie ma już czajników.
Bardzo szybko to wykupują, wszystko bardzo, bardzo szybko. Dobra, ja wyskoczę. Zobaczcie, jaka jest kolejka. Leci nam to w ogóle z nieba, ten towar. F trzeba otworzyć, dobra. Muszę to też donieść, bo wydaje mi się, że jak to za długo tutaj leży, to potem kradną towar. Także czajniczki sobie wszystkie wyłożymy. No, przydałby nam się tutaj kasjer, powiem wam, a ja bym sobie tak może spokojnie dokładała, chociaż w jednej grze nie skupiała się na kasowaniu, ale ich tutaj jest. Ja cię sunę. No normalnie hit. Tyle ich jest, a ja nie mam za co towaru kupować. O co chodzi? Nie zarabiam. Nawet nie mam czasu spojrzeć, czy są jakieś nowe twarze. Miłego dnia, dziękuję. Ten młody to co chwilę tu przychodzi. Dobra, czekajcie chwilę, bo ja tu muszę podokładać. Co tu mamy? Serduszka. Serduszka są tutaj. Ale już też nie mamy wiele. Co tu jeszcze jest? Te czarne. Czarne, czarne, facet. Co, nie mam już? No patrzcie, to jaka niespodzianka. Nie mam. Nie mam towaru. Ja cię nie mogę. No ej, nie skacz, tylko tu trzeba E nacisnąć, a ja skaczę. Ojeju, jeju. Dobra. Thank you. Thank you. Jeszcze tu pan bierzesz. Dobra, dobra, bierz ta, bierz ta, kupuj ta. Thank you. Oni przestaną kupować dopiero jak tutaj wszystkiego zabraknie. Ja muszę coś dokupić przecież. Coś muszę dokupić. No czajniki wezmę raz. A nie wiem, czy mam tam pozmieniane te ceny na wszystkie produkty tak naprawdę. 726. Dobra, przepraszam na chwilę. Tu stoi nasz ziomek śmietnikowy, ale trochę się obawiam, <clears throat> że może nam coś tutaj zawinąć. Gdzie pani mi ten łeb tu wsadziła? Są jeszcze? No ale nie mogę, bo ona tu stoi, tak? Ajajaj. Dobra. Czajnik. Okej. No naprawdę, albo by się przydał, wiecie co, magazyniar? Albo kasjer. I nie wiem, czy nie zaryzykować i go nie zatrudnić. Takie mam odczucia, wiecie? <laughs> Pewnie nie są dobre, jak zawsze. Czekajcie, czekajcie, zróbmy to. Co mi tam? Słuchajcie, co mi tam? Już tam nie marudzić, ludzie kochani. Tylko marudzicie, a nie mogę. Czy mogę? A nie mam magazynu. No tak. Dość logiczne. To nie chcę. To nie. To ja nie wiem. Nie kupuję, nie zamawiam, nie zatrudniam.
No dzięki, no dajcie mi zarobić na magazyn. Bliska. Dziękuję, kupujcie, tak. Po milion produktów. Tylko nie ma tyle na sklepie, ja wiem.
Have a good day.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dziękuję. Zaraz tam pójdę na dwór podokładać po nasze produkty. Okej, i mamy czarne etui, to tutaj.
Why are there so few products?
A nie mogę, bo tutaj ona stoi, no zobaczcie to. Pani, przesuń no się trochę. Okej, karton do kosza. Tu mamy te kable czarne. Nie, nie, nie. No i one były chyba tu. Tylko czy ja to będę mogła tu przez tą kobietę tu wsadzić? Będę mogła. Niżej? Nie mogę już, widzicie? O, dobra, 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 idzie. Idzie jakoś, idzie, okej. Ej, a właśnie, bo tu jest ten złodziej łysy Sebix, pamiętacie go? Ja zapomniałam o nim, on się tu pewnie już skradał, wy go widzieliście na pewno. Na pewno był. Dajcie znać w komentarzach, czy był. Dobra, czemu oni już idą? Proszę poczekać, kolejka się zaraz zmniejszy, już wszystko kasuje. Tacy zarobieni, że nie mają czasu w kolejce postać normalnie. Ej, no ładnie kupują, może trzeba by było te ceny powiększyć. Ja kupię zaraz magazyn, wiecie? Tak mi się coś tutaj wydaje. A ty, młodzieńcze? Kupujesz coś czy nie? Czy sterczysz? O co tu chodzi? Co ten gada tu? Nie wiem. Kurde, ludzie są dziwni bez kitu, nawet w grze. Tu mamy. Proszę brać kable, proszę się częstować. Co tam godosz? Co ty tam godosz i marudzisz, chłopiu? Daj spokój. I mamy białe etui, które powinno być tu i mam nadzieję, że uda nam się je dodać. Ok, wyrzucamy do kubła. No i co? Dwóch jest bliźniaków. Patrzcie, on przepuszczał brata po prostu. Czekał, aż przyjdzie. No tak. Thank you. Która jest godzina 20? Nigdy nie wiem, słuchajcie. Ja tylko pamiętam, że w Supermarket Simulator zamykamy o 21 teoretycznie. A w innych symulatorach to ja nie pamiętam, o której te sklepy się zamykają. Have a good day. Have a good... Patrzcie, bliźniaczki znowu. Ło, pani, 4 rzeczy nawet, no wow. A ty? Na co znowu czekasz, chłopie? Lipa, tu nic nie ma już. A oni przychodzą i przychodzą. Dobra, jest. Zastanowił się facet. Nie wiem, czy kogoś przepuszczał, czy co. Nie mam czasu patrzeć na nich. I na Sebiksa też nie mam czasu patrzeć. Poziom sklepu 24. Ej, to chyba dobrze, co?
No. Jak to było z tym sklepem? On się sam zamyka, czy co? Bo ja oczywiście nie pamiętam. Otrzymałam wiadomość e-mail. E-mail. Która to będzie ta? Myszy komputerowe zaczęły wykazywać oznaki niezależności. Niektóre z nich przestały reagować na kliknięcia, inne nagle poruszają się samodzielnie. Może to być część ich planu przejęcia kontroli nad biurem. Jeśli twoja mysz zaczęła się dziwnie zachowywać, być może dołączyła już do grona buntowników i wymaga wymiany. No widzę, że tutaj produktem dnia jest takie coś. A my tego oczywiście nie mamy. Tak, dziękuję bardzo. Myślę, że po tych paniach my sobie sklep... Tak już nie mamy. <laughs> Boże, ale mamy 2400, zobaczcie. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Możemy zamknąć sklep. I teraz tak, kierownik i przechowywanie. Słuchajcie, wykupmy ten magazyn. No musimy. Musimy. O, jakaś tu półeczka jest, także... Uuu, i on jest duży. Spoko. Spoko, jest miejsce na to, żeby kłaść towar, tylko jeszcze trzeba będzie dokupić po prostu meble. No i myślę, że my sobie teraz zatrudnimy pana lub panią, bo nie wiem oczywiście, kto to będzie. No ale on tutaj się ceni, widzę, zabieranie pudełek z ulicy lub magazynu i umieszczanie produktów na półkach. Super. No tu, no co mam zrobić? Muszę to zrobić. On tu gdzieś jest teraz? To ty? Kuźwa, jaki magazynier, patrzcie to. <laughs> Jakiego dostaliśmy magazyniera? On wygląda jak drogowca jakiś, ej. Taki wiecie, jakiś, co nie wiem, robią na drogach, coś budują, nie mam pojęcia. No nie mogę. Ej, jak mu damy na imię? Dajcie mi znać w komentarzach, jak my mu dajemy na imię. Ja nie wiem, jakie imię do niego pasuje, nie mam zielonego pojęcia, ale może jakiś, nie wiem, kurde, Marek? Kurczaki, no normalnie hit, tego się nie spodziewałam. Także kochani, zamówmy produkty, zamówmy te wtyczki. Myślę, że dwa. Co prawda ja nie mam jakby osobnego mebla na to, ale trudno. Dobra, możemy zakończyć dzień. Zysk minus. Na minusie jesteśmy, mamy zysk, super. Okej. Czy ja mam już te wtyczki? Czemu mogę zakończyć dzień? No przecież go zakończyłam, tak? Nie czaję tych gier, wiecie? Niektórych. Otwórz. No ale nie mam nic na tym. Dobra. 3 zamówiłam? No nie. Może 2. No i co? Poczekajcie, czy on nam to przyniesie? Ej, no ale zakończ dzień, no dobra. I co teraz?
Bez sensu. Otrzymałam nową wiadomość e-mail, a sklep jest... Nie wiem, czy ja tak sobie mogę to przeklikiwać, że otwarte, że zamknięte, nie mam pojęcia. Zmienili produkt dnia, nie wierzę po prostu, nie? No co za bambaryły jedne, no. To jest to teraz produktem dnia. No i te etui pozamawiamy. Ja nie wiem, na ile nam tam wystarczy tak naprawdę tego wszystkiego. Trzeba by też... O panie, to ja tu chyba przesadziłam delikatnie z tym zamawianiem. No i to tak bym powiedziała nawet, że nie delikatnie, a dużo. No, oni już tu są? Czy mi się wydaje, że oni już tu są, że tu łażą? Kup. Nie, nie łażą. Dobra, ale co on daje? Najpierw na magazyn to daje, a potem do... No nie, aha, bo ja nie mam... Czaję, bo ja nie mam, wiecie, jakby metki nadanej na mebel, że on ma mi to tutaj kłaść. Dobra, na razie niech będzie tu. Musimy też meble zainwestować. Też musimy zainwestować w meble. Dobra, to zanosi, bo to mieliśmy opisane jakby tak. A jeszcze chciałam zobaczyć, bo tego nie mamy na pewno opisanego. I jeszcze ceny, moi drodzy, jeszcze ceny. Musimy popodnosić, żeby zacząć zarabiać. No Marek, ci powiem, nie, że ciebie to się tu w tym sklepie nie spodziewałam. Dekoracje, meble. No nie stać nas, mamy 42 dolary, także nie stać nas na praktycznie na nic, ewentualnie na loterię. Co ja chciałam? Ceny. Kierownik, aktualizacje, przechowywanie, cena produktów. Dobra, co my tutaj kupiliśmy? To mamy 18, to jest podstawowa, no to nie, to weźmy 22, zobaczymy, czy będą kupować. Tu mamy 30 te czajniki, a cena podstawowa jest 20, więc w sumie, słuchajcie, i tak to kupowali. To weźmy, zróbmy, ojej, nie, 24. Halo, mogę to usunąć? 25? No spróbujmy. Co ja jeszcze kupowałam? To mamy po 30, więc niech tak zostanie. No i tutaj już też mamy te ceny podniesione. Wszędzie, tak? Dobrze wszystko widzę? Tak mi się przynajmniej... Dobra, no kurczaki, otwarte, niech już będzie, że otwarte. No nie mamy za wiele tego na sklepie, no niestety. Ale jak ładnie poukładał, a tu? A to jeszcze jest. No dobra, tak nam się to skończy, to on to po prostu, mam nadzieję, że na tych półkach porozkłada. I słuchajcie, loteria. Play. Aha, muszę ile chcę dać, tak? To twój zakład. Mogę wpisać?
O co tu, bo nie pamiętam, o co tu chodziło. 10, play. Chciałabym tu coś wygrać. No dobra. No nie, to teraz bym chciała już... Jeden, tu za dwa. No dobra, przegraliśmy, tak? Nie mam już pieniędzy. Supi. Dzień dobry, drodzy Państwo. Ile was tu jest? Ja już chciałam kończyć odcinek, a wy tu przyszliście jeszcze. No dobrze. No to co, skasuję ich jeszcze? No nie mamy za dużo tego towaru. Kurczę, no ale co mam począć?
Thank you.
Nic nie pocznę, ale mamy przynajmniej kogoś, kto nam ten towar tutaj dokłada. Także ja zaraz wyskoczę i po tym kliencie zamówię jeszcze towar. Sklep, produkty. Myślę, że możemy to zamówić. W magazynie, aha, tu mamy, że w magazynie pokazane, spoko. Myślę, że zamówimy jeszcze te końcóweczki i to mieliśmy w magazynie 5, ale zamówmy. Czy mnie będzie stać? Oczywiście, że nie. To jest hit po prostu. Teraz. No ej, nowy pan? Nie widziałam jeszcze pana w takiej kurtce w tej grze. Marek, rozkładasz tam? O, przyszedł młody. Idzie Marek z końcówkami, supi. Thank you, thank you, thank you, no. Miłego dnia wam życzę. Róbcie duże zakupy. Polecę ten sklep moim znajomym. Fantastycznie.
Thank you.
Jak tam sytuacja? No pusto. <laughs> Pusto, nie ma żadnych etui ani nic. Ja zwariuję. Może po dwa razy powinnam, tylko ja chyba nie mam, oczywiście, że nie mam tyle pieniędzy. Tak, to nam wystarczy i git. Niech tam Marek... Ej, złodziej! Ty, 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 ty. No, co, hello? Ej, ale jak to się go... Zabrałeś mi coś? Bo on hello, no zabrał mi. No kuźwa, hello do mnie typ. A mi zajumał, ekspert chciałam powiedzieć, etui mi zajumał. No nie, po prostu nie mogę z nimi. Ale widzicie, jak go przykampiłam? Pewnie już był parę razy w poprzednim dniu, ale... No, dobra kochani, myślę, że ja sobie będę już ten odcinek kończyć. Jak widzicie, oni tu kupują cały czas i no, produktów nam też brakuje <laughs> cały czas. Ale myślę, że kiedyś to wszystko tutaj ogarniemy. Teraz nam pan pomaga, pan magazynier nasz.
Trzeba to by było wszystko też porozkładać, a tych końcówek czemu nie rozłożył? Chyba nie miał czasu, to ja już tutaj to dam. Mam nadzieję, że nic już nie było w tym pudełku. A nie skasowałam mu tego. No, także dajcie znać, jak podoba Wam się pan Marek, pan magazynier. Jak macie jakieś fajne imiona dla niego jeszcze, to oczywiście piszcie w komentarzach. O, mamy 564, więc sobie jeszcze na koniec coś tutaj zamówimy. Myślę, że skupimy się chyba na tych etui najbardziej. 366. No to jeszcze zamówmy te, czy będzie nas stać? Tak, będzie nas stać. No, także dajcie znać, jak podoba Wam się magazynier, co myślicie o tej gierce. Jak może macie jakieś pomysły, słuchajcie, jak to zrobić, żeby zarabiać tutaj więcej, szybciej, żeby nam tych produktów nie brakowało i żeby mieć też wszystkie na sklepie, bo na tym też mi zależy, bo widzicie, że my praktycznie mamy tutaj tylko etui. Pani jak się kurczę przyodziała, Że my praktycznie mamy tylko tutaj etui i no parę innych rzeczy, a produktów do zakupienia mamy bardzo, bardzo dużo, które moglibyśmy kupić. Dobra, no jakoś to tutaj się prezentuje, ale mamy tylko 200 kasy. Także kochani, ja już kończę. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.